A za chwilę ten, który wygrywał tutaj trzykrotnie w dwa tysiące jedenastym, dwunastym i w dwa tysiące piętnastym roku. W dwa tysiące trzynastym był na trzecim stopniu podium. Dwa dobre skoki treningowe. Kamil Stoch! No i teraz też bardzo dobry skok Kamila. Chyba jeszcze dalej niż przed momentem Stefan Hula. Jak mi się wydaje, około stu trzydziestu czterech metrów. Tyle, ile wynosi rozmiar skoczni. sto trzydzieści cztery metry Kamila Stocha. Najdłuższy skok w kwalifikacjach. cztery i osiem dziesiątych punktu dodane za wiatr. Bardzo dobre noty za styl. jedna dziewiętnaście i pół, cztery dziewiętnastki. No ale pełni zasłużone te oceny. Piękny skok Kamila. Liczyliśmy na to, że nastąpi odrodzenie naszego dwukrotnego mistrza olimpijskiego i wydaje się, że tutaj na Wielkiej Krokwi ono następuje. Jest liderem Kamil.
O ile? O dwa punkty wyprzedza Stefana Hulę i ten gest, na który czekaliśmy, tą radość po skoku i to, o czym mówi Kamil, że te skoki zaczynają sprawiać przyjemność, że on